Jakie są przewidywania? Ile dzieci z tego przedszkola dostanie się do przedszkola na ulicę Karczówkowską?
Odpowiem Państwu wtedy, kiedy będzie już lista deklaracyjna na ulicy Karczówkowskiej. Proszę Państwa, ja nie mogę odpowiadać. Proszę Państwa, ja nie mogę deklarować się za, za tych, którzy w tej chwili mają dzieci na ulicy Kapitulnej, bo ja bym był nie fair wobec tamtego przedszkola, wobec Państwa. Ja nie umiem mówić na okrągło, ja artykułuję swoje wypowiedzi wprost. Proszę.
Proszę powiedzieć, co zadecydowało, że przedszkole z Kapitulnej przechodzi na ulicę Karczukowską, a przedszkole z Chęcińskiej jest e, zawieszane, zamykane?
Decyzją prezydentów tak zostało postanowione, że zmiana adresu z Kapitulnej jest na ulicę Karczukowską.
Ja osobiście słyszałam, jak to nasze przedszkole miało być decyzją Rady Miejskiej przeniesione na ulicę Karczukowską i co się stało z tą decyzją?
Jest tak, jak powiedziałem, to jest decyzja nieodwracalna.
Czyli po prostu nagle została zmieniona decyzja, tak?
Z uwagi na to, proszę Państwa, że tamto przedszkole generalnie znika. Natomiast to przedszkole po, po remoncie będzie reaktywowane w postaci dwóch oddziałów na części dolnej.
Dlaczego, dlaczego można, można było to rozłożyć w czasie? Państwo planujecie remont przez rok, to przedszkole mogłoby gdzieś funkcjonować i równie dobrze w następnym roku można by dopiero Kapitulną.
Zburzyć kapitulną. Tak, oczywiście.
Proszę Państwa, ja y, informuję Państwa, jakie są decyzje akceptowane przez Radę Miasta i tyle mam do powiedzenia. Jest uchwała, jest, są terminy, ja jestem do tego, żeby przygotować ze, z dyrektorami przedszkoli procedury przetargowe, dokumentacyjne i remontowe.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że myśmy byli bardzo spokojni o swój los, bo nas w prasie zapewniano, tak. że budynek na Karczukowskiej będzie przeznaczony dla dzieci z ulicy Chęcińskiej. Mamy to czarno na białym. Więc rodzice byli spokojni, czekali na, na co będzie dalej.
Tak, zapisywaliśmy dzieci.
Proszę Państwa, z, z mojego doświadczenia, doświadczenia dyrektorów przedszkoli wiem, że w momencie, kiedy znika przedszkole z Kapitulnej, tam siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt procent dzieci nie jest z centrum.
Nie można tak robić.
Jest to tak zwane dowożenie dzieci ze wszystkich osiedli, tam gdzie mamom pasuje, pracując powoli.
Te trzy pobliskie przedszkola na Karczukowskiej, Różanej i Krakowskiej. Czy to się pokryje?
Na pierwsze, Na pierwsze odpowiem, że sto procent dzieci, które będą chciały chodzić do kieleckich przedszkoli, będą przyjęte.
Nie wiem.
A czy do tych zmienionych przez Panią, nie odpowiem.
No ale ja mam, ja miałam inne, moje pytanie było inne.
Odpowiem.
Czy pan wie, ile dzieci zostaje bez przedszkola, tych z Chęcińskiej? Bo jest w tej chwili sto osiem dzieci w przedszkolu.
A dlaczego bez przedszkola?
No bez,
No bez, no bez.
No ale przecież miejsca będą w innych przedszkolach.
No dobrze,
Ale pan nie jest w stanie pan zadawać, ile miejsc będzie.
Dzieci musi pan zapewnić te miejsca w innych przedszkolach.
Tak. Pan nawet nie wie, ile miejsc będzie.
Tak zadam to pytanie.
Pani dyrektor nad tym czuwa i będzie pilnować.
Dobrze, ale
Może jaka stawka wchodzi, to zapłacimy.
Już dziecko raz się zaczęło śmiać, jak Państwo mówili o smarowaniu, więc
Bo zrozumiało. Bo zrozumiało.
do głowy mi nie wpadły takie pomysły, jak Pani sugeruje. Proszę wybaczyć.